Szkoła uczuć. Tu Katarzyna Kubisiowska, to jest podcast Tygodnika Powszechnego. Zapraszam na cykl rozmów z profesorem Bogdanem de Barbaro o uczuciach, tych codziennych i niecodziennych, ekstatycznych i dojmujących, pojętych i niepojętych, zawsze ludzkich.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.
Dzień dobry, Katarzyna Kubisiowska z Krakowa, ze studia Tygodnika Powszechnego przy ulicy Dworskiej jeden C. Dziś ze mną w studiu jest profesor Bogdan de Barbaro. Dzień dobry.
Witam.
Panie profesorze, od razu przywołam przykład pewnego człowieka, który ma pięćdziesiąt siedem lat, jest mężczyzną, odpowiedzialnym ojcem, odpowiedzialnym mężem. Przez dwadzieścia pięć lat pracował w korporacji. Miał bardzo wysokie, rozbujane ambicje. Zawsze uważał przez te właściwie ćwierć wieku, uważał, że powinien więcej osiągnąć i rzeczywiście jest bardzo, bardzo zdolnym człowiekiem. Narzekał na tę swoją pracę, jednocześnie wykonywał ją bardzo dobrze i w pewnym momencie został zwolniony. Ma bardzo wysokie kwalifikacje i od tego czasu nie jest w stanie podjąć pracy.
Mhm.
Czy można tego człowieka uznać za człowieka wypalonego zawodowo?
Prawem terapeuty jest nie mówić za wcześnie, zanim się nie wie dokładnie. Bo z jednej strony
Za mało danych?
za mało danych i właściwie no, powinienem z tym, z tym człowiekiem rozmawiać, z nim się spotkać i wiedzieć, czy, czy to jest smutek, czy to jest gniew, czy to jest to, co czasami określamy wypaleniem zawodowym, ale raczej słyszę to jako coś reaktywnego. To znaczy, że zawód, kryzys związany z tym, że się został odrzuconym. No i nie wiadomo, czy rozmawiamy o wilczym kapitalizmie, czy o psychice tej osoby.
Może to jest połączone. Wilczy kapitalizm i psychika tej osoby.
Prawdopodobnie tak. Wygląda na to, że tak, bo jeżeli ktoś jest chciany, ceniony, robi karierę i angażuje się uczuciowo i merytorycznie do, do pracy, a w pewnym momencie mówią mu żegnaj, no to to jest strzał w jego autoportret, strzał w jego wyobrażenie takie na temat bezpieczeństwa ekonomicznego. No i to jest, dla mnie to nie byłoby typowe wypalenie zawodowe, tylko raczej to byłby kryzys depresyjny, reakcja depresyjna na to, co się wydarzyło.
Mhm. Ja się zastanawiam nad tym mm, dwoma słowami. Smutek i gniew, który pan użył. I tutaj dopełnię moim pytaniem. Ten człowiek przez te lata był nieusatysfakcjonowany swojej, ze swojej pracy, a nie, nie, nie podjął decyzji o odejściu, o zmianie. Bał się ryzyka prawdopodobnie. Mógłby to, zaczął pracować w latach dziewięćdziesiątych, mógłby otworzyć na przykład swoją firmę, własną działalność. Sądzę, że przy jego zdolnościach, kompetencjach mógłby osiągnąć sukcesy, a jednak tego nie zrobił.
A dlaczego?
Prawdopodobnie bał się ryzyka i też był odpowiedzialny za swoją rodzinę. Był jedynym żywicielem cztery osoby, w tym on, na utrzymaniu. Żona plus dzieci, żona, która zajmowała się dziećmi. Mówiłam o tym wcześniej, że był odpowiedzialny, ale ja się zastanawiam, na ile my sami też jesteśmy odpowiedzialni za to wypalenie zawodowe, żeby na przykład boimy się ryzyka, żeby wyjść z sytuacji, która jest dla nas mało komfortowa, sytuacji zawodowej.
No, jak ktoś się boi ryzyka, to można by pozytywnie to przeformułować, może on jest roztropny. Ale tutaj powstaje bardziej takie pytanie, czy on był w kontakcie ze swoimi uczuciami, na przykład, no na przykład czy przeżywał i czy wiedział, że, że jest mu źle.
Czyli? Mhm.
I czy miał wewnętrzną rozmowę na temat tego, co robić. Czy zmieniać pracę, czy nie. Czy też był w takiej kolejnie pod tytułem jestem gdzie jestem, nie szukam dookoła. Bo to byłaby inna okoliczność niż wypalenie zawodowe.
Mhm. Mhm.
Wypalenie zawodowe byłoby jeszcze wtedy, kiedy to on by pracował coraz bardziej, coraz częściej, czy coraz dłużej, coraz więcej czasu by spędzał w miejscu pracy. Nie miałby w tym przyjemności, miałby raczej poczucie swojej niskiej użyteczności, męczyłby się w tym, ale co ważne także dookoła, to znaczy czy miał jakieś inne zajęcia, które by pozwoliły mu się czuć lepiej, czy miał jakieś inne pasje, czy miał radość z bycia mężem i ojcem, czy też jego świat wewnętrzny zawężał się do tego, co się dzieje w pracy.
Mhm.
Czy przeżywał świat w sposób otwarty i zaciekawiony, czy też raczej był w stanie takiego pogłębiającego się znużenia
I napięcia.
i napięcia pod tytułem czy mnie docenią, czy mnie pochwalą, czy mnie wyrzucą.
Czy mogę awansować? A nie mogę. W korporacjach są te pułapy.
Czy mogę... No właśnie, tam jest jeszcze... Bo możliwe, że rozmawiamy o takim dodatkowym wątku właśnie, co się dzieje w korporacji, na ile podmiotowość pracownika korporacji jest uszanowana, na ile tam wygrywa wątek rywalizacyjny i taki uprzedmiotawiający.
No ale też ambicja. No, mamy ambicje. Chcemy, jeżeli jesteśmy dobrzy, yy, czujemy swoją wartość, chcemy iść do przodu i w związku z tym chcemy być też odpowiednio yy, wynagradzani.
Tak. No tak, jeżeli, jeżeli jest ambicja, to wtedy jest szansa na sukces, ale kłopot jest, kiedy ambicja nie zostanie wynagrodzona na przykład awansem albo podwyżką. No i wtedy pytanie, czy ten ktoś przyjrzy się sobie, co robił i dlaczego tak ma, jak ma, czy oskarży szefa, czy porozmawia w grupie rówieśniczej, czy tam w grupie współpracowników, co robić, żeby było lepiej.
Mhm.
I to jest następna okoliczność, która ma wpływ na, na to, czy się wypalamy, czy nie, mianowicie otwartość komunikacyjna w, w grupie. Czy ja jestem sam, czy jestem w sieci. Sieci w dobrym tego słowa znaczeniu. Tutaj mam taką dobrą wiadomość, że coraz więcej korporacji zaczyna ten wątek doceniać i bardziej dbać o pracownika, znaczy taka szanująca się korporacja, że tak powiem, dba o pracownika, żeby, żeby nie dochodziło do wypalenia i żeby komfort pracy zawodowej był przynajmniej wystarczający.
Mhm. Ale pan powiedział, y, przyjrzeć się samemu sobie.
Mhm.
I próbuję to przełożyć na takie praktyczne działania.
Mhm.
Trudno nam się w pracy przyjrzeć.
Przyglądać.
Tak, nie mamy na to czasu, jesteśmy w trybie pracy, mamy do spłacenia kredyty, mamy do utrzymania rodziny, do wychowania dzieci, które się edukują, et cetera, et cetera. Mamy różne swoje priorytety ekonomiczne.
No tak, ale można przyjrzeć się sobie y, z jednej strony bezpośrednio w czasie pracy, czy jestem wściekły na to, że pracuję, czy mnie ta praca jakoś twórczo wciąga i mam poczucie własnego rozwoju. A druga możliwość, niesprzeczna z pierwszą, to jest taka, że po pracy rozmawiam z przyjacielem, sprawdzam, co się dzieje w mojej psychice, czy ja jestem zmęczony, chociaż nie nosiłem węgla pod górę, albo czy ja jestem zirytowany na dzieci, które nie odrobiły lekcji, a w gruncie rzeczy to nie chodzi o to, że dzieci nie odrobiły lekcji, tylko że na przykład szef mi, szef mnie zrugał, a ja musiałem tłumić gniew.
Mhm.
Czyli po pracy także jest okazja do sprawdzenia, co się działo przez moje ostatnie osiem, czy tak jak dzisiaj zdaje się w korporacji jest troszkę więcej godzin. I wtedy roz...
Pan mówi o idealnej sytuacji.
te dziesięć godzin? Aha, co robić, żeby?
Nie, no to, to też, też. Te dziesięć godzin to jest ta idealna sytuacja.
Jezus Maria. <laughs>
<laughs> No śmiejemy się, ale trochę tak przez łzy.
No tak.
To jest śmiech. Natomiast, natomiast, że człowiek przychodzi
Ze współczucia, tak.
I ma przyjaciela, z którym się dzieli, szczególnie mężczyzna. Czy mężczyzna dzieli się ze swoim przyjacielem tym, że jest mu trudno w pracy? Tutaj stawiam znak zapytania.
Mhm.
Niektórzy na pewno, ale jak, jak to procentowo się um, rozmieszcza na tej mapie otwartości mężczyzny do rozmowy i do mówienia o swoich słabościach?
Wchodzimy, wchodzimy w gendery. Dobrze, niech będą gendery.
<laughs>
<laughs> Rzeczywiście jest tak, że mężczyzna ma być silny i nieprzejednany, a jak mu się to nie udaje, bo nie ma warunków, bo właśnie jest po rozmowie z szefem, no to musi to włożyć w brzuch i wtedy będzie zirytowany dopiero na kogoś, kto jest słabszy, mniejszy i bardziej skłonny wysłuchać jego krzyku. No mówię o tym, że to jest ważne niebezpieczeństwo, dlatego się na tym zatrzymuję.
Mhm.
Trochę o tym przed chwilą powiedziałem, że jak ktoś zostanie w pracy zrugany przez szefa, no to jest ryzyko, że jak wróci do domu, to tam sam będzie kogoś rugał.
Mhm.
I że to będzie niesprawiedliwe dla tych, których będzie rugał, ale ponadto dla niego samego będzie taką nietrafną metodą poradzenia sobie z napięciem, które w sobie nosi.
Czyli ten efekt domina tutaj zadziała.
Domina, tak, można tak powiedzieć. Tak, rzeczywiście, to jest takie jedno na drugie, potem możliwe, że ten pobije tego młodszego z braci, jeżeli starszy oberwie od ojca.
Mhm. Mhm.
Więc to, to jest o tyle warte refleksji, żeby zachęcać do przyglądania się sobie, nie zbyt namiętnie, nie tak, że człowiek sam dla siebie ma być całym światem, ale tak, żeby mieć coś w rodzaju takiego lusterka bocznego i przy okazji sprawdzać, co się z nami dzieje i dlaczego tak, a nie inaczej reagujemy. A jeszcze jakby ktoś miał ochotę głębiej spojrzeć, to czy przypadkiem te jego reakcje, czy to na przykład gniewu, czy to tłumionego gniewu, czy to rozładowania przy pomocy jakiegoś wybuchu agresji, czy to ma jakieś swoje zakorzenienie we wczesnym, wczesnym okresie jego życia z dzieciństwem włącznie.
Mhm.
Bo tam być może powstają pewne wzorce zachowania i one mogą być odtwarzane później.
No, ale teraz mówimy o tak, takiej, teraz mówimy o takim człowieku, który jest gotowy do tego, żeby podjąć tę podróż w głąb siebie i zazwyczaj na kozetce odbywa się te psychoterapeuty.
No, na fotelu także. Na fotelu. Wystarczy fotel.
Natomiast um, ja sobie myślę nad tym niebezpiecznym, rogatym, najeżonym słowem, który pan użył, gender.
Aha. Aha.
Ja Pójdę tą ścieżką i powiem panu tak, że kobiety, dobrze, dobrze, kobiety yy, również są delegowane do tego, żeby być cały czas silne, że w tej chwili yy, kobieta nie może być słaba.
Już się boję.
W tym świecie też takim turbokapitalistycznym, świecie, gdzie bardzo często to ona staje się jedyną żywicielką rodziny, też dlatego, że rodzina y, przeżywa y, kryzys. To, że kobieta lepiej się adaptuje do y, nowych warunków, y, a teraz mamy y, taki czas przejściowy, jeżeli chodzi o rolę kobiety, mężczyzny, jak się tutaj te role pozycjonują.
Mhm.
I bardzo często kobiety słyszą takie zdanie: jesteś silna, wierzę w ciebie. I wtedy ta kobieta się napina jeszcze bardziej oczywiście, no bo jest ambitna, bo jest silna, bo no właśnie, bo jest silna, więc będzie udowadniała swoją siłę.
Mhm. Ale może w takim razie to nie jest problem kobieta versus mężczyzna, tylko życie nerwowe versus życie spokojne.
Właśnie.
Że to możemy tutaj to, ten gender rozumieć jako pewien punkt wyjściowy, ale potem to już zajmiemy się nie czy jestem mężczyzną czy kobietą, tylko jaki mam stosunek do siebie i swojego życia. Czy jestem gotów biec pod górę, na szczyt jakiejś góry bez patrzenia na krajobraz, czy raczej jestem gotów mieć do siebie rodzaj, powiedziałbym, spokojnej życzliwości.
Mhm.
I ta druga wersja wydaje mi się być, no niech to nie zabrzmi obscennie, ale bardziej dojrzała. Pytanie, dlaczego ktoś jest taki, że biegnie pod górę? Ktoś, kto biegnie pod górę, to powinien się namyśleć, komu to robi, dla kogo to robi. Albo czy przypadkiem, gdy był dzieckiem, nie dostał takiego przykazania, to, dziec- to dziecko to przykazanie przyjęło jako własne i to przykazanie stało się jego drogowskazem. I ten drogowskaz brzmi na przykład właśnie: biegnij pod górę, uśmiechaj się i zdobywaj kolejne szczyty. No to trudno się nie zasapać.
Panie profesorze, ale nie, nie widzi pan tego? A sądzę, że pan to widzi, że my wszyscy biegniemy pod tę górę.
No, w gabinecie to rzeczywiście terapeutycznym rzeczywiście na ogół przychodzą osoby, które albo biegną pod górę, albo są ofiarami tych, którzy biegną pod górę.
Mhm.
Bo to jeszcze taka możliwość jest, że na przykład właśnie partner małżeński biegnie pod górę, a żona czuje się opuszczona i niekochana, i niechciana, i nie, niewspomagana. Tu oczywiście dodam, że idea wspomagania żony w domu jest ideą y, dokuczliwą albo nietrafną, bo to nie ma mąż pomagać w domu, tylko oboje sobie nawzajem mają pomagać. To już nauczyłem się, tak, nauczyłem się od, od kobiet, że to nie jest tak, że yy, tak, <laughs> właśnie.
Partycypować. To nie jest łaska.
A i schodzi nam na gender jednak. <laughs> Wszechobecny gender.
Czy ten bieg pod górę jednak nie wymusił wolny rynek?
No, można powiedzieć, że być może ten wolny rynek to jest to boisko, które było potrzebne tym, którzy w dzieciństwie dowiedzieli się, że mają biec pod górę.
Mhm.
Rynek brzmi płasko, ale tu chodzi o, o coś de facto, co polega na właśnie zdobywania więcej, szybciej, piękniej, drożej. No jednym słowem cała ta machina rywalizacyjna, która, która może być z jednej strony takim motywem energe-, energizującym, ale z drugiej strony wyczerpującym. Więc jak tu zważyć, żeby z jednej strony iść i żeby to przynosiło satysfakcję, a z drugiej strony, żeby to nie było taką kolejną ślepą uliczką i zapętleniem się.
Mhm. No to jak to zrobić? Żeby się...
Nie, nie idąc do psychoterapeuty, rozumiem, oczywiście, tak, tak, jasne.
No tak.
<laughs> To, to nasze spotkanie nie jest skryptoreklamą psychoterapii. Mi się wydaje, że dobrze jest znać pochodzenie tych wewnętrznych drogowskazów. Mamy jakieś wewnętrzne drogowskazy, przekonania, przykazania, wiemy, co należy i wtedy jest sensowne sprawdzić pochodzenie tych drogowskazów. Czy to przypadkiem nie nadambitny, a niezrealizowany ojciec polecił. Czy to przypadkiem,
A przykład, no to ambitny, niezrealizowany. Ojciec był adwokatem i postanowił, że syn wskazał.
jak on był adwokatem, to pół biedy, ale jak on był na przykład po technikum, a ubolewał, że nie został adwokatem, no to wtedy, wtedy będzie wskazywał syna jako tego, który musi.
Mhm. Albo po technikum i ubolewał, że nie jest inżynierem.
Na przykład tak, bo to jest, to byłaby ta droga.
Mhm.
Tylko że dlatego mógł myśleć o adwokaturze, że miał kuzyna, z którym realizował i akurat, który zrobił te e, prawa adwokackie.
Mhm. Czyli de, ojciec delegujący do spełnienia swoich ambicji, marzeń syna.
Czyli może być na przykład, tak, na przykład wtedy, tak. Albo jakieś inne okoliczności, bo to mogłoby być, ja nie chcę sprowadzać sprawy do, do skryptu uzyskanego od rodziców, to mogą być inne okoliczności, ale to, co y, byłoby odpowiedzią na pani pytanie, jak to przyuważyć, no właśnie sprawdzić pochodzenie tych wewnętrznych głosów, które wymuszają ten bieg. I jeżeli to będzie sytuacja taka, że ja się zorientuję, kto mi tak od środka każe, albo kto y, oczekuje sukcesu, albo można by to zadać takim pytaniem, y, jeżeli byś miał możliwość y, powiedzenia o swoim sukcesie tylko jednej osobie, to komu byś powiedział? I możliwe, że wtedy uda się y, odkryć ten głos, który jest właśnie tą powiedziałbym, cudzą maszyną uwewnętrznioną. Nie wiem, czy to nie przykomplikowałem, czy...
Mhm. Skomplikowane, ale ja pomyślałam sobie, myślę, że to jest jasne, ale skomplikowane.
Aha. Mhm. <laughs> To jest najlepiej, jak coś jest i jasne, i skomplikowane.
Natomiast, <laughs> natomiast ja myślę o tym sukcesie, że pan dotknął takiego bardzo ważnej sprawy, że być może też w wypaleniu nie umiemy zobaczyć sukcesu i cały czas tego, tego momentu, kiedy coś naprawdę osiągnęliśmy i powiedzieć przed samymi sobą, to jest dość ważne, prawda?
Mhm.
Jednak, że tak, osiągnąłem sukces.
Tak.
I cały czas szukamy tego jeszcze większego sukcesu.
Mhm.
I ten sukces jak balon rośnie, rośnie.
Mhm. Ale, ale my ciągle w autoportrecie wcale nie czujemy się zdobywcami tych laurów. No, ale tutaj warto zwrócić uwagę, że ci, którzy badają zespół wypalenia, to właśnie zauważają, że punktem wyjścia może być niski autoportret. Znaczy przekonanie, że się nie jest dostatecznie dobrym i w związku z tym muszę więcej, muszę lepiej, muszę szybciej, muszę dłużej. I, no i jeżeli mój zapis, że nie jestem okej, jest głęboko w moim sercu, to niezależnie od tego, czy mi się uda, czy nie uda, to ten zapis będzie trwał i on będzie tą, y, powiedziałbym, potajemną wewnętrzną maszyną, która będzie mi kazała tak więcej, szybciej i tak dalej. I tutaj będzie punkt wyjścia, czyli znowu punktem wyjścia, tak jak mówiliśmy tam o tej prehistorii i tym, że jakieś głosy w nas są, to punktem wyjścia byłoby namysł nad własnym autoportretem. A może jesteś okej, może, może nie jest tak, że, że musisz udowadniać sobie i światu, że jesteś okej.
Mhm.
Jakby tak na to popatrzeć, to, to wtedy ta samoakceptacja może przynieść ukojenie, ale wcale nie będzie z tego wynikało, że nic nie mam robić, że mam tylko patrzeć w sufit albo na chmury, tylko z tego może wynikać, że ja będę jakoś dbał o swój rozwój, tylko że to nie ma być rozwój łapczywy, gorączkowy, nerwowy, autoagresywny, tylko taki właśnie jak, jak droga, którą się idzie i patrzymy na krajobraz, a nie droga pod górę, która mnie tak zamęcza, że muszę mieć oczy zamknięte, żeby wytrzymać to wszystko.
Mhm. Mhm. Podobają mi się historie tych ludzi, którzy mm, potrafią przerwać ten bieg pod górę.
Mhm.
Którzy zmieniają pracę. Którzy z, z tej takiej nawet ekonomicznej, dużo bardziej intratnej, ale bardzo stresogennej, na tę spokojniejszą, bardziej satysfakcjonującą, być może finansowo też wcale nie tak ekstatyczną, ale dającą taki zastrzyk, i tutaj użyję to słowo, które jeszcze nie padło, czyli sensowności, że to, co robię, ma, ma sens.
Mhm. Mhm. Subiektywnej sensowności.
Mhm.
Tak. Y, opisała Pani sytuację, w której y, ktoś zadbał o siebie i tak zmierzył te wartości, czy te, te okoliczności, które nim rządzą, że nie poddał się temu mm, systemowi, no, coraz bardziej obecnemu w naszym społeczeństwie, to znaczy klasa mierzona przez kasę.
Mhm. Mhm.
Jeżeli tak by na to popatrzeć, to taka wersja, w której ktoś zostawia korporację i wyjeżdża na wieś, żeby zająć się przyrodą, no jest piękna, romantyczna, jest jakoś pociągająca. Boję się, że wyjątkowo się zdarza ludziom taką e, przygodę podjąć. No i musi coś być w środku, wewnętrznie mocnego, pięknego, głębokiego, żeby się na to decydować.
Mhm.
E, pytanie, czy to będzie osamotniające i czy to będzie z innymi osobami z rodziny i czy to przejście z korporacji do życia spokojnego, tutaj z całym szacunkiem dla wszystkich pracujących w korporacji, to w nawiasie, ale tłustym drukiem. Więc wyjście z korporacji po to, żeby żyć spokojniej, to może być krok w rozwoju, ale to może być też krok pod tytułem wywieszam białą flagę.
Mhm.
Więc to by było ważne sprawdzić, czy to jest rozwojowe, czy to jest cofka emocjonalna z bezradności i z niewytrzymywania.
A migracja wewnętrzna.
Tak, taka wewnętrzna migracja, która y, może być znowu albo dlatego, że nie chcę sobie zanieczyszczać głowy, czy też dlatego, że zobaczyłem, że mogę w kontakcie z y, poezją, sztuką i zachwytem przyrodą żyć pełniej, głębiej i ciekawiej.
Mhm.
I to będzie w związku z tym nie tyle krok będzie ważny, ile motywacja tego kroku.
Pan wie, że i psychoterapeuci, i dziennikarze, dziennikarki to są zawody, grupy zawodowe, które są narażone najbardziej na wypalenie zawodowe.
Różne dane znam.
Mhm.
<laughs> Ja bym powiedział tak, że to, czy ktoś jest wypalony zawodowo, to bardzo zależy od tego, czy Nie tylko czy ma pracę tak zwaną nerwową, ale także od tego, czy ma pracę z ludźmi, którzy są nieszczęśliwi i w bólu. Na przykład,
Panie profesorze, to pana robota.
no, ale kłopot jest taki, że ja się nie czuję wypalony.
Nigdy pan się nie czuł?
Nie, ja mogę się czuć zmęczony wieczorem, ale rano jakoś nie.
Mhm.
To może to jest dlatego, że i tutaj bym powiedział o pewnej złotej radzie na rzecz niewypalenia, mianowicie, żeby rozdzielać możliwe od niemożliwego.
Mhm.
To znaczy, że nawet cel spotkania terapeutycznego powinien być tak sprecyzowany, tak skalibrowany, żeby zadbać o, o niefrustrację i u klienta, i u terapeuty, i u pacjenta czy pacjentki, i u tego terapeuty czy terapeutki. Innymi słowy, jeżeli będziemy mieli, jeżeli będziemy mieli realistycznie określony horyzont pracy, czasem będziemy to nazywali kontraktem, czasem będziemy to nazywali przymierzem terapeutycznym, to wówczas jest mniejsze ryzyko, że, e, że się zamęczymy. Więc e, tu jest e, bardzo potrzebna taka e, gotowość do tego, nazwijmy to, kalibrowania, odróżniania tego, co możliwe, od tego, co niemożliwe.
To jeszcze jednak na koniec postawię to pytanie o drugą złotą radę. Oddzielenie możliwego od niemożliwego, tak. Jako ta, ten parasol ochronny przed wypaleniem.
Antywypaleniową radę, tak?
Tak, tak.
Dobrze.
Pan, jak sobie, jak, co pan robi, żeby, żeby się zawodowo nie wypalić?
Mi się wydaje, że druga rada to jest e, utrzymywanie w sobie stanu zaciekawienia. Bo ja no, tak myślę o tym zawodzie, w którym jestem, że to jest niezwykle ciekawe za każdym razem rozmawiać, nawet jeżeli z tą samą osobą, to z jakąś inną tej osoby odsłoną i że to jest przywilej pracy terapeuty, ale nawet gdybym pracował w jakimś innym zawodzie, to to, na czym by mi zależało, to to, żeby patrzeć na świat ze zdziwieniem nawet, nie tylko z zaciekawieniem, żeby namyślać się, jak to możliwe, że tak jest, jak jest. Żeby jakieś budować mentalne alternatywy tego świata. No to ktoś, kto jest zaciekawiony, to temu wypalenie nie grozi, a w każdym razie w znacznie mniejszym stopniu grozi.
Co ostatnio pana zaciekawiło?
Mnie ostatnio zaciekawiło, jak zawodnik, który przez wiele meczy był bezradny, wczoraj w nocy strzelił trzy gole. <laughs> Lewandowski. <laughs> Ale żeby pani nie myślała znowu, że, że ja się zajmuję tylko piłką nożną.
Też zaciekawiło mnie takie, też z kolei wczoraj przeczytane takie zdanie z Heideggera, który gdzieś napisał właśnie, że ludzi dzielimy na tych, którzy się zajmują sobą i się nie zajmują sobą. Przy czym dodałbym tutaj już jako terapeuta, żeby nie zajmować się sobą tak na okrągło, że świata się nie zobaczy. To był mój przypis do Heideggera, chociaż to brzmi dość bezczelnie, ale dodam, że Heidegger nie jest moim faworytem, więc mam prawo tak dodawać.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.